Najeżdżając rowerem, kluczowym jest, żeby wcześniej się odbić. I w tym miejscu mniej więcej już najeżdżając jeden dwa metry, w zależności od prędkości oczywiście, dociążam, czyli dociskam z całej siły rower, po to, żeby w tym miejscu, gdzie jestem już skompresowany, wybić się lekko z nóg i odciążyć tym samym rower razem ze mną. I w tym momencie, gdy już przejeżdżam tutaj po korzeniach, zobaczcie, że tutaj no mega, mega naprawdę śliskie niczym lodowisko. Gdy zjadę z korzeni, z powrotem docisnę rower, żeby móc, móc znowu odciążyć na kolejne. Tak? Kluczowym jest to, że bez żadnego odciążenia sobie przejedziemy po nich, to na pewno nas zrzuci na dół, a w szczególności przednie koło, czyli gleba. I w ten sposób ogólnie przejeżdżamy śliskie trawersowe korzenie. Przydatna jest w takich wypadkach prędkość. Im większa prędkość, tym korzenie mają mniej czasu, żeby nas zrzucić.
Yes!